Cześć, to znowu Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Tym razem Hobby 495 UFE z 2007 roku, wersja Excellent. Dodatkowo przyczepa wyposażona jest w klimatyzację podłóżkową Trumy i przedsionek Isabelli oraz napęd Mover. Ma też dodatkowo aluminiowe felgi. Tradycyjnie przyczepę pokażę Wam najpierw z zewnątrz. Mover jest całkowicie automatyczny. Z zewnątrz jest bardzo ładna, nie ma żadnych uszkodzeń, zadrapań. Wszystkie okna są całe, oryginalne. Plastiki tak samo, nie mają żadnych uszkodzeń, pęknięć. W oknach żaluzje przeciwsłoneczne i moskitery. Dodatkowo, jeśli ktoś byłby zainteresowany bagażnikiem rowerowym, mamy takie na miejscu, także możemy doposażyć, odstąpimy go w cenie zakupu. Zapraszam do środka. Ten szum to właśnie klimatyzacja. Może właśnie od niej najpierw zaczniemy. Teraz pracuję na maksymalnych obrotach z racji tego, że no było tutaj dość gorąco. Tu jest schowana. Jest też przedsionek, podgrzewacz wody. Tak wygląda przód przyczepy, czyli duże łóżko, uchwyt na telewizor. Oczywiście cały ten stojak się obraca. Pokażę Wam też te połączenia. Przyczepa jest sucha, nie ma żadnych plam, żadnych zacieków. No i tradycyjnie gwarancja na rok. Jest bardzo czysta, baterie są w zasadzie praktycznie nowe. Wiem, że chyba dwie wymienialiśmy. No tak, dwie, tą i prysznicową.
Zmniejszę trochę obroty. O, od razu ciszej. Standardowo, jak to w hobby, dużo fajnego oświetlenia. Kuchnia. Może nie zamknę. Tapicerki fajne, bez plam, bez uszkodzeń. Powtarzam się przy filmach o tych tapicerkach, ale uważam, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy w przyczepie. Dlatego też Wam tak dość skrupulatnie pokazuję. Tradycyjnie w drzwiach żaluzja, moskitera. Tutaj panel sterowania. W szafkach we wszystkich jest tak samo. Oczywiście znów wszystkie instrukcje. Przyczepa jest naprawdę czysta, fajna, sucha i zadbana. Nie wiem, co mam tu jeszcze pokazać. Generalnie to chyba wszystko. Oczywiście w razie jakichkolwiek wątpliwości, pytań, dzwońcie do nas śmiało. Łukasz przyjmuje pod numerem telefonu 608 400 830. Na pewno dużo wie na temat tej przyczepy i chętnie udzieli Wam informacji. Oczywiście tradycyjnie zapraszam do nas do firmy pooglądać przyczepy, wypić dobrą kawę. Jeszcze zanim skończę, pokażę Wam tylko to, co jest ważne też, czyli blaty. W zasadzie nie ma żadnych oznak użytkowania. Wszystko jest naprawdę fajnie zadbane. Jeszcze raz przejdziemy tutaj.
Zatem kończymy. Przypomnę jeszcze raz numer telefonu 608 400 830 i do zobaczenia u nas w firmie. Pozdrawiam, cześć.